dwudziestego pierwszego kwietnia podczas posiedzenia zarządu UNESCO odbędzie się oficjalne głosowanie nad przyjęciem do sieci światowych geoparków UNESCO nowych kandydatów. Jednym z nich jest zlokalizowany między innymi na terenie gminy Piekoszów Geopark Świętokrzyski, czyli Geonatura Kielce. Jest szansa, że Geonatura Kielce stanie się pierwszym geoparkiem UNESCO funkcjonującym w całości na terytorium Polski. Stowarzyszenie Geopark Geoland Świętokrzyski wspólnie utworzyło pięć gmin, wśród których znalazła się gmina Piekoszów, a także Chęciny, Morawica, Sitkówka Nowiny i Kielce. Wspólnie o wpisanie na listę UNESCO Geopark stara się od czterech lat. Procedura rozpoczęła się w dwa tysiące siedemnastym roku od przygotowania dokumentów. W kolejnych miesiącach odbyły się wizyty przedstawicieli UNESCO w poszczególnych gminach, którzy przez kilka dni sprawdzali największe atrakcje geologiczne członków stowarzyszenia. Od samego początku wiadomo było, że na listę UNESCO wpisywane są tylko najlepsze atrakcje turystyczne. Stąd też wszyscy członkowie stowarzyszenia mocno starali się, aby pokazać swoje walory w jak najlepszym świetle. Warto podkreślić, że procedura wciągnięcia na listę UNESCO jest bardzo skomplikowana. Eksperci tu na miejscu nie tylko weryfikowali dokumenty i wniosek złożony przez Stowarzyszenie Geopark Geoland Świętokrzyski, ale także sprawdzali, czy posiadane dziedzictwo geologiczne jest wykorzystywane na rzecz zrównoważonego rozwoju. Na podstawie szczegółowych notatek sporządzili raport i ocenę działań realizowanych przez Geoland Świętokrzyski, a następnie wystosowali rekomendacje dla UNESCO. Jak twierdzą eksperci, wszystko wskazuje na to, że Geopark Geoland Świętokrzyski ma szansę stać się pierwszym geoparkiem globalnym UNESCO zlokalizowanym w całości na terytorium Polski i tym samym stolicą geoturystyki w Polsce. O tym, czy wspólne działania kilku gmin w obszarze geoparku pozwoliły na stworzenie na tyle mocnego produktu turystycznego, który może stanowić silną konkurencję dla innych ważnych geologicznie miejsc, już nie tylko na arenie naszego kraju, ale i na arenie europejskiej, dowiemy się dokładnie dwudziestego pierwszego kwietnia.